Lepiej wiem, że będzie tak. Jestem naga i widzisz mnie znów. W tym sercu zostanę na wieki już. Nic mi nie brakuje. To są moje chwile, moje momenty. Wszystko błyszczy, widać diamenty. Sypią się iskry, na dłoniach blinki, błyski. Patrz na mnie, nie odwracaj wzroku. Dziś wieczorem jestem w amoku. Rzucam dziś wieczorem, biorę dziś torbę. Jestem taka chciwa, rozpieszczona. Rzucam dziś wieczorem, cała scena moja. Nieważne kto, ja jestem pierwsza. Złote kieliszki, dźwięki na pełen gaz. Czerwony dywan, nikt nie dorówna nam. Każdy krok jak błysk flesza, show trwa. Nie pytaj, co zrobię za chwilę. To moje życie, moja reguła gry. Rzucam dziś wieczorem, biorę dziś torbę. Jestem taka chciwa, rozpieszczona. Rzucam dziś wieczorem, cała scena moja. Nieważne kto, ja jestem pierwsza. Nie wiem, jakie non está. Ja tu non está. To moje życie, moje non está. Ja tu non está. Nie pytaj, co zrobię za chwilę. To moje życie, moja reguła gry. Rzucam dziś wieczorem, biorę dziś torbę. Jestem taka chciwa, rozpieszczona. Rzucam dziś wieczorem, cała scena moja. Nieważne kto, ja jestem pierwsza. Esta. Moje życie. Nie esta. Nie pytaj, co zrobię za chwilę. To moje życie, moja reguła gry. Rzucam dziś wieczorem, biorę dziś torbę. Jestem taka chciwa, rozpieszczona. Rzucam dziś wieczorem, cała scena moja. Nieważne kto, ja jestem pierwsza. Mówię to naga i widzisz mnie znów. W tym sercu zostanę na wieki już.